Ile czasu mi jeszcze zostało mojego pięknego leczenia u Pani?
Pani Jolu, my już tutaj jakiś czas działamy, to jest od zeszłego roku, od stycznia zeszłego roku to była dość duża wada morfologiczna, w związku z czym jest tutaj co robić.
Stycznia 2015.
W tej chwili wygląda to już bardzo dobrze. Ja myślę, że Pani jest zadowolona, ale ze względu na jak gdyby odległość przesuwanych zębów i na pamięć kostną zębów i na pamięć mięśniową, ten efekt, który żeśmy już uzyskały, musimy po prostu zatrzymać. Co to znaczy? To znaczy, że musimy nasze zęby nauczyć tej nowej pozycji w kości. Jeżeli ten aparat zdejmiemy już teraz, zaraz, to to, co zrobiłyśmy, się zwyczajnie cofnie, bo zęby szybko uciekną do tych starych pozycji. Może nie w całym wymiarze, który żeśmy tutaj u Pani uzyskały, ale w dość dużym.
Mhm.
Pani Jolu, ja przewiduję, że do Świąt Bożego Narodzenia powinniśmy dać radę.
W każdym bądź razie naprawdę ja jestem zachwycona tym, jak ja wyglądam teraz, tak? I dużo osób też mi mówi, że właśnie, że zmieniłam się z wyglądu, że twarz mi się zmieniła i że wyglądam inaczej.
Dziękuję. I lubi Pani tą nową Jolę.
Tak, lubię bardzo.
To super.
<laughs> Bardzo jestem zadowolona, naprawdę.
Super, Pani Jolu.
Się właśnie zastanawiam, jak będzie, jak pani mi zdejmie ten aparat, jak ja będę...
Pani Jolu, to będzie trzeci etap leczenia, czyli utrzymanie tego uzyskanego wyniku na najlepiej resztę życia. Czyli te dolne zęby będą podklejone takim cieniusieńkim drucikiem, właściwie u Pani do końca życia. Tego nie widać, to jest na stałe, to jakiś cały czas będzie.
I cały czas to tam będzie, tak?
Natomiast na górę dostanie Pani taką płytkę retencyjną, którą się przez pierwsze pół roku nosi właściwie bez przerwy. Tylko do jedzenia zdejmuje, a przez następne 2 lata śpi w niej i potrzeba parę wizyt co 2 miesiące, żebym ten łuk napinała.
Mhm.
To nie jest ani obciachowe, ani trudne w noszeniu, ale bez tego u każdego pacjenta, nie że pani jest gorsza czy inna, zawsze jest nawrót.
Mhm.
To jest absolutnie konieczne i to jest trzecia część leczenia ortodontycznego, czyli retencja.